Siema wszystkim, z tej strony Sil, to oczywiście Polskie Erpegowanie TV i dzisiaj w tym odcinku pokażę wam coś, czego wcześniej nie pokazywałem. Innymi słowy kolejny unboxing, ale tym razem, no jak zawsze, coś nowego, tak? Mam tu taki oto nóż, który jest jeszcze lekko uwalony, ale w sumie to pasuje do tego, że w sumie jucha zombie zawsze zostaje na nożu. No i tak samo tutaj podręcznik. Tak, zdradziłem już trochę, tak. To będzie Zombie Chopper, zresztą widzicie to tu poniżej. Ale słuchajcie, otwórzmy sobie i zobaczmy, jak to wygląda, tak? Turururu. Trzeba rozpłatać bestię. Tutaj lekkie nacięcie wzdłuż linii mostka. Tak naprawdę to nie. Nie lekkie, ani nie wzdłuż linii mostka. I już pierwsze zdziwienie. Powiem wam szczerze, byłem pewien, że to będzie większe. No ale to mam jaką odprawę. Czyli widać, że niedokładnie. Co mi nie wiem, dlaczego mi się wydawało, że to będzie miało twardą. No ale jest fajne. Na pewno można sobie się odstresować. Stresu, stresu, stresu. Stresu, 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 stresu. Dobra, nieważne. Czemu mi się wydawało, że ma twardą oprawę? W sumie nie wiem. Ale jakoś mi tak pasowało. Ale dobra. Lecimy na szybkości, żeby być jednymi z pierwszych unboxingów. Jeszcze być może przed sesją nawet poleci. Słuchajcie, dwa podręczniki, jak widzicie, bo jeden będzie na konkurs. O panie, ładne, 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 ładne. Haha, jakie śliczne. Pozwólcie, że tak, jeden wam pokażę tak, co byście mieli ozdobnika tutaj.
A jeden będzie teraz dla mnie, żebym ja sobie też zobaczył. Miły w dotyku arty. No cóż, grafiki są cudne, charakterystyczne, nie do końca jakby w moim guście tak w 100%, ale bardzo fajne i charakterystyczne. To akurat wiedziałem od samego początku, bo Przemek to jest mój znajomy, którego serdecznie pozdrawiam, jego... Coś to trochę chyba za wysoko tutaj jest. Nie wiem, przyjrzyjcie się. O. W sensie wydaje mi się, że powinno być mniej blisko granicy. Ale dobra, to już jest czepialstwo. Jak pachnie. Dobra. Fajne śliskie. Tak, Przemek jest moim kumplem. Jego arty mogliście zobaczyć na przykład 3 w Efekcie Mocy, który jest cieńszy od tego. Nawet dla porównania mam go tutaj gdzieś. A nie, nie ma go. Już został zabrany. Miałem go, bo prowadziłem ostatnią sesję, którą będziecie mogli obejrzeć, albo już obejrzeliście. Zobaczymy, jak to wrzucę. Macie też oczywiście Dungal Games. To jest druga książka od Dungal Games. Pierwsza to oczywiście Psia Krew. Tabelki. Cóż, <clears throat> ja się przyglądałem, ale nie aż tak dokładnie podręcznikowi od środka, jeżeli chodzi o PDF-a. No tabelki mi przypominają te <laughs> z Wiedźmina. Innymi słowy, nie są po prostu cudem, ale pod względem artów w środku jest ich sporo i są zarąbiste. I są prezydenci, czyli są osoby, które już wsparły i mogły stać się częścią podręcznika. Zarąbista sprawa. Zarąbista sprawa. Naprawdę fajne. Czytałem niektóre z tych historyjek już i udostępniałem. Na przykład Wydmi Kufla. Fajna sprawa. Także to jest super. Patrzę sobie zombie, bestie. Obrona hordy. Fajna sprawa. Nie, podoba mi się to zrobione. Te tabelki są przede wszystkim przejrzyste. A niektóre po prostu grafiki są arcydziełem przypominającym mi... Przyjrzyjcie się temu. No, czy to nie jest cudeńko? To jest totalnie klimat jak żywcem wzięty z Duke Nukem. Ewentualnie bardziej nawet z... Boże, ten drugi taki, co to biega, bije, strzela, taka stara szkolna strzelanka. Przypomnijcie mi, dajcie znać w komentarzach, bo ja wiem, że z czegoś mi to przypomina. Ewentualnie jeszcze z Ryjka trochę heavy. Albo Team Fortress oryginalny, też fajne. O, patrzę, Czarna Wdowa. Nawet ma swoje cameo. <laughs> Nie, bardzo, bardzo spoko. Właśnie, Czarna Wdowa chyba miałaby dwoje oczu. Fajne, fajne, naprawdę podoba mi się. Ładne wydanie. Tego arta już mogliście widzieć na stronce, na tłach i tak dalej. Ten też jest dosyć znany z tym motorem. Ten jest na samym początku, tak, w PDF-ie też zwrócił moją uwagę. Fantastyczna sprawa, świat żywych i umarłych. Tutaj macie opis ogólnie całego świata.
Zobaczmy, co z tyłu. Z tyłu co? Z tyłu. Słuchajcie, z tyłu, ja sobie wezmę taki drugi, żeby wam pokazywać, jednocześnie widzieć, co jest z tyłu. Dobra, więc jest tak. Na pewno możemy zobaczyć patronów, którzy są fajną kategorią. Dlaczego fajną kategorią są patroni? Ano dlatego, bo pośród nich jestem ja, Polskie Erpegowanie. Tuż obok starego wujka. Spoiler, który nie jest wcale taki stary. Także tutaj mamy Polskie Erpegowanie. Tu ma starego wujka, oczywiście Liskowicza, którego też pozdrawiam serdecznie. O, Piekiełko, BIM też cię pozdrawiamy. No ogólnie cała reszta ekipy tutaj też resztę serdecznie pozdrawiam. Poza RPGowych osób też nie brakuje, bo mamy tutaj na przykład małą, mamy Apokalipsę albo coś. I dobra, zobaczmy. Dungle Games oczywiście, tak. I zobaczmy Zombie Chopper. Gra fabularna o przetrwaniu w świecie spustoszonym przez wirusa, <laughs> który zamienił ludzi w zombie, wyniszczył rośliny, a zwierzęta zmutował w bestie. Jedynym remedium jest alkohol. Tak, bo oczywiście cały RPG polega na tym, że robimy piu-piu, strzelamy, jeździmy autami na alkohol i pijemy alkohol, żeby się nie zmienić w zombie. Zombie Chopper oferuje zasadę upijania się, żeby nie zostać zombie, prostą mechanikę i widowiskową walkę, ulepszone motocykli i samochodów, ulepszanie, pościgi i rozbijanie się pojazdami, tworzenie hord i bossów i inne szalone zasady. No, słuchajcie, moim zdaniem będzie się to prezentowało pięknie na półce i na pewno fajnie będzie w to zagrać. Podoba mi się, naprawdę. W sensie kolorystyka jest wyjątkowa, jasna i taka... Szczerze? Śliski papier bardzo daje radę. I kurczę, te arty tworzą naprawdę fantastyczną warstwę graficzną. Całego podręcznika wam teraz nie będę przeglądał, mniej więcej wam przekartkuję. I słuchajcie, co moją uwagę zwraca? Klimat starych komiksów z lat 90. Serio. Ta szkoła artystyczna kojarzy mi się z takimi polskimi, ale nie tylko, komiksami z lat 90. I to w najlepszym tego słowa znaczeniu. Te komiksy miały swój klimat. Były nie dzisiejsze pod pewnym względem, dzisiaj się lubi trochę w innym stylu, ale słuchajcie, jest to świetne i każdy art, każdy to jest właśnie to takie dzieło, nie? Jakby czuć w tym taki staromodny duch, fantastyczna sprawa. Zresztą sam klimat tego, że w 2020 roku pieprzyła apokalipsa, <laughs> brzmi jak pomysł z 2000 albo z 90 któregoś. Także mechanicznie, na tyle co mi wiadomo, to wygląda to fajnie, bo jest proste wbrew pozorom, a jednocześnie fajnie zrobione. W sensie podobają mi się proste zasady modyfikatorów. Umiejętność plus K10, K8, K6 plus K4, no nie? Jakby to jest bardzo proste i przyjemne i zależy oczywiście od waszego stanu upicia. No i musi być wynik większy od stopnia trudności, tyle. Prościzna, nie? Więc mamy jednocześnie zasady współczesne.
Bardzo fajne, współczesny RPG po prostu. Jednocześnie mamy cholercia grafikę i stylówę, która wam przypomni granie w Quake'a, Unreala i po prostu stare komiksy i będziecie robić piu-piu do zombie. No, jeżeli chcecie poważny świat, no to może nie do końca, ale jeżeli chcecie, naprawdę, napić się tego piwka, zagrać w coś, porozmawiać kilka zombie, no krucji, sztos. Także ja wam serdecznie polecam. Naprawdę fantastyczną, fantastyczną po prostu książkę. Jeszcze to zobaczę, przejrzę dokładniej, to wam będę mógł zrobić całą recenzję. Pokażę wam jeszcze kartę postaci. I słuchajcie, na tym koniec. Dziękuję wam serdecznie. Trzymajcie się. To byłem ja, Sil, a to oczywiście Polskie Erpegowanie. Siemaneczko. I tak. Hej.